Po pierwsze gratulacje dla Zielonej Góry. Myślę, że zasłużenie wygrali ten mecz. Co było naszym głównym problemem, to były straty. Z naszych takich prostych błędów oni dostawali łatwe punkty, robili przewagę. Później staraliśmy się, walczyliśmy, dochodziliśmy do wyniku. Kiedy znów powinniśmy zrobić coś mądrego, dobrego, popełniliśmy kolejną stratę i oni znów odskoczyli. I przez to przegraliśmy mecz.
Dziękuję bardzo. Czy o kilka słów mogę prosić Marcina Owsianka?
Również chciałem pogratulować drużynie z Zielonej Góry, podziękować naszym kibicom za doping, chłopakom za walkę, bo każdy, kto był na parkiecie, zostawił to, co mógł. Tak jak trener powiedział, zadecydowały straty i, i to, że w trzeciej kwarcie, w drugiej połowie pozwoliliśmy sobie rzucić za dużo punktów z kontry i ciężko potem było wrócić z taką drużyną jak Stelmet. Nie opuszczamy głów w tym momencie, jeszcze mamy mecz w niedzielę i potem play-offy, także szkoda tej przegranej, ale dla nas jeszcze sezon się nie skończył. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czy są od Państwa jakieś pytania do gości?
Ja mam pytanie do pana trenera. Jacek Białogłowy, Radio Zielona Góra. Zbliżają się play-offy i, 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 i nawet wiele wskazuje na to, że być może traficie właśnie na zielonogórską drużynę. To jest drużyna, z którą pan chciałby się spotkać, czy, czy, czy nie pasuje wam ten zespół? Nie? Jak, jak pan może ocenić naszą drużynę szerzej?
My, my nie mamy wyboru. <laughs> Będziemy grać z tym, kto będzie na tej pozycji, z którym się spotkamy.
A, a jakby pan mógł Stelmet ocenić generalnie?
Ja myślę, że są bardzo mocni, że są indywidualnie bardzo mocni, że myślę, że mają indywidualnie najlepszych zawodników, o, ale na pewno nie będzie łatwo. Są też inne drużyny, które mają dobrych zawodników, także będą ciekawe play-offy.
Uh, hello, everybody. Uh, mm, of course, we are satisfied with the win. Uh, also, with the playing in some part of a game, we are very, very satisfied with energy what we spent spent on a court. Um, we have some like uh, black holes in a game, uh, especially according to tonight in offense. Even in defense, I think we was more consistent. Uh, in the first half we have a problem on a pick and roll game, but I think in second half that was uh, even much better. Uh, in a moment when we make a plus fifteen, uh, was a lot of energy, a lot of good uh, rotation and a lot of uh, pressure on the ball.
What, of course, need to be our goal for future games. We have like we are very disturbed with uh, Oliver very fast for fouls, and uh, our game was not the same. According that he is a man with uh, one of the most uh, uh, like energetic person in our team, and that is uh, something what also don't give us like a lot of uh, uh, space for maneuver in uh, in our, in our in our rotation. Uh, but on the end, we need to be happy and satisfied because um, we are uh, closer to end of the championship, and uh, last game in Sunday will be last our game where we will uh, practically be set and ready for playoff. Uh, uh, we need also, of course, to watch what will happen on other court and to be ready to catch uh, second or third position. What for me is very good uh, before playoff, because uh, on the end uh, that is something different, different competition than league. Everything starts from a zero, nobody count uh, what happened before that, and all uh, concentration and focus need to be on this. I think that we will be ready and focus uh, to when playoffs start, uh, show our best and continue in this way.
Trener powiedział o tym, że jest, jesteśmy usatysfakcjonowani przebiegiem tego meczu, podobnie jak jesteśmy usatysfakcjonowani z pewnych zagrań, z pewnych części gry. Zdarzyło nam się kilka takich czarnych dziur. W pierwszej połowie mieliśmy problemy z pick and rollami, natomiast w drugiej połowie już sobie z tym daliśmy radę. Mieliśmy także problem z faulami Olivera Stewicza, który złapał je bardzo szybko, przez to musieliśmy dość, dosyć prędko postawić go na ławce i go oszczędzać, dlatego nasza gra nie wyglądała tak jak, tak samo, tak, tak jak powinna, jeżeli chodzi o rotację, wyglądać. Po niedzielnym meczu będziemy już przed najważniejszymi meczami sezonu, przed najważniejszą częścią sezonu, która prowadzi do zwycięstwa, do, do zdobycia mistrzostwa. Czy nam się uda, zobaczymy, przekonamy się, natomiast nastawiamy się teraz na niedzielne spotkanie z Turowem, które będzie ciężkim spotkaniem i liczymy na zwycięstwo. A few words from Quinton about this today's game.
Uh, pretty much I agree with what Coach said. Um, we had a couple of breakdowns and stuff in uh, pick and rolls that we gotta be better on the defensive end. Um, I think some quarters are better than others on defense and stuff like that. But, you know, we got the job done, got the win. It's, uh, you know, we're just gonna enjoy it tonight and move on to the next one, get ready for the next game, and get ready for the playoffs.
Quinton powiedział, że zgadza się z tym, co powiedział trener.
Need this?
Oh, yeah.
You sure? Okay.
Zgadza się z tym, co powiedział trener. Nasza obrona chwilami była lepsza, chwilami gorsza. Czasem zdarzyły nam się wzloty, czasem upadki, ale generalnie przebieg meczu bardzo satysfakcjonuje Quintona. Powiedział, że nastawiamy się teraz na, na, na mecz z Turowem i zobaczymy, co będzie działo się dalej.